Jeszcze wtedy nikt ze zgromadzonych pod siermiężnym ołtarzem nie przypuszczał, iż za chwilę wnętrze papieskiego samochodu będzie jedynym bodaj suchym miejscem na lotnisku. Jan Paweł II kolejny raz udowodnił przecież, że świadomość wielkiego posłannictwa arcypasterza, a także jego ogromna witalność przerastają wszelkie ziemskie niedogodności.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, również i przez tą niepogodę, przez ten gwałtowny deszcz i wicher. Widocznie był nam wszystkim potrzebny. Oto Twoja matka i Twoi bracia. Słowa, które wypowiada ktoś z rzeszy słuchającej nauczania Chrystusa, przypominają mu o rodzinie. Przyszedł na świat, jak każdy człowiek. On, Syn Człowieczy. Poczęła go matka i ona też wydała go na świat.
Jej dziewicze macierzyństwo było osłonione zstąpieniem Ducha Świętego. Dla ludzi pozostawało nieznane. Wiedział o nim tylko Józef, który w oczach wszystkich uchodził za ojca Jezusa z Nazaretu. Krewni Maryi i Józefa, pochodzący również z rodu Dawida, byli zgodnie z obyczajem nazywani. Nowe Przymierze łączy się ze Starym. Na gruncie tego przykazania, które uwydatnia świętość rodziny oraz odpowiadającej jej powinności ojca Twego i matkę Twoją. Wiemy zwłaszcza z doświadczenia minionego okresu, że to zło pierworodne, które drzemie w duszy każdego człowieka, a które u podstaw łączy się z odrzuceniem Bożego Ojcostwa, szczególnie często, szczególnie łatwo daje o sobie znać poprzez naruszenie ładu moralnego małżeństwa, rodziny. Są to dziedziny jakby szczególnie zagrożone. Nie uleczy się ran powstających z ludzkich słabości i grzechu bez powrotu do Chrystusa, do sakramentu. Przypominam Ci wyświęconego przez siebie biskupa Tymoteusza, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie przez nałożenie moich rąk. Ja wołam do was, bracia i siostry, byście rozpalili na nowo Boży charyzmat małżonków i rodziców, jaki jest w was przez sakrament małżeństwa. Tylko w oparciu o laskę tego sakramentu możliwe jest pełne przebaczenie, pojednanie i podjęcie na nowo wspólnej drogi. Przez nią odnawia się i ożywia ludzka miłość oraz tożsamość, prawdziwość ludzkich przyrzeczeń. Charyzmat sakramentu małżeństwa odnawia i ożywia ludzka miłość oraz tożsamość, prawdziwość ludzkich przyrzeczeń. Charyzmat sakramentu małżeństwa to również charyzmat, łaska i dar życia.
Czcij ojca i matkę, powiada czwarte przykazanie Boże. Ale żeby dzieci mogły czcić swoich rodziców, muszą być uważane i przyjmowane jako dar Boga. Tak, każde